Cześć, siemaneczko, witam wszystkich serdecznie. Ja nazywam się Barney, a w tym filmie chciałbym wam pokazać, jak zrobić skup na mapie. Zwykły, prosty skup. Do tego jeszcze chciałbym wam pokazać, jak w tym skupie sobie zrobić taką wagę, na którą będziemy mogli wjechać i nasze pojazdy będą ważone. Ja już sobie przygotowałem tutaj taki budyneczek wyciągnięty z mapy amerykańskiej, po to, aby tylko tutaj móc sobie ustawić taki skup, czy tam wysyp, gdzie będziemy właśnie mogli przyjechać z przyczepą i wysypać sobie nasze zboże. Ok, teraz tak, musimy sobie przejść do plików gry, czyli do data. Następnie przechodzimy sobie do Placeables i tutaj możemy sobie przejść do Map Alpine i wybrać sobie Selling Station. Tutaj mamy właśnie dwa pliki XML. Jeden jest od produkcji, to jest ten pierwszy. Drugi właśnie to jest zwykły skup. Możemy sobie go otworzyć najlepiej w Notepad++ i zobaczyć, tutaj mamy ścieżkę do pliku i3D, czyli na końcu jest Selling Station Generic Small, to będziemy pamiętać. I tutaj są wypisane rodzaje materiałów, które są przyjmowane w tym skupie, czyli tu są pierwsze jako te materiały z produkcji, a tutaj są zboża, które są przyjmowane. Tutaj jeszcze można sobie chyba zmieniać cenę, ale wszędzie jest na jedynce, tylko seeds, czyli nasiona są za 1/3 ceny. Ok. Otwieramy sobie teraz Selling Station Generic Small, żeby sobie zobaczyć, jak to wygląda. I jak widzicie, to jest zwykły tylko taka platforma, na którą możemy wjechać i na którą będziemy wysypywać to nasze zboże. Dobrze, to sobie możemy zamknąć i tak naprawdę tego pliku i3D nie potrzebujemy. Potrzebujemy tylko ten XML Selling Station Town Store, czyli kopiujemy go sobie, przechodzimy do plików naszej mapy. Proponuję sobie tutaj utworzyć nowy folder, gdzie jest w głównym folderze naszej mapy plik XML moddesk. Robimy nowy folder, nazywamy go Placeables. I tutaj pamiętajcie, że to, co wpiszecie, potem nam się przyda, ale to sobie będziemy sprawdzać wszystko na bieżąco. Wchodzimy do tego utworzonego folderu. Tutaj robimy sobie kolejny nowy folder. Ja sobie go nazwę skup 01, czyli tutaj będzie ten mój pierwszy skup. Tutaj sobie wkleję teraz ten Selling Station Town Store XML, ponieważ ścieżka, która będzie w pliku XML Placeables w naszej mapie, będzie prowadziła do tego pliku XML i to wystarczy, ponieważ w tym pliku XML jest ścieżka do plików gry, czyli do real data, do tego pliku i3D, który właśnie będzie się potem ładował na naszej mapie. I okej, tak na dobrą sprawę to tutaj nie musimy nic zmieniać, ewentualnie możemy sobie tylko zmienić nazwę, bo tutaj jest nazwa. Ja sobie tutaj od razu już zmienię całą tą nazwę, bo jak zmienicie tylko tutaj Alpine Supermarket, a SL10N zostawicie, to wyskoczy błąd, że nie ma tłumaczenia takiego. Ja sobie napiszę po prostu Skup u Barneya. I to już sobie zapisuję. Tutaj mamy ścieżkę do tak jakby storki, znaczy nie tak jakby, tylko na pewno do ikony store. Jest przez $data, czyli z plików gry jest czytany. Wszystko możemy tutaj sobie posprawdzać co i jak, ale proponuję nic nie zmieniać na początek. I ok, zapisujemy, zamykamy. Teraz przechodzimy na naszą mapę i musimy sobie wczytać ten plik i3D z plików gry, ten Selling Station Generic Small. Tak to chyba jest, jeżeli się nie pomyliłem, to tak chyba dobrze powiedziałem. Czyli przechodzimy do Placeables, następnie Map Alpine, tutaj Selling Station i wybieramy sobie Selling Station Generic Small. Ładujemy sobie tutaj Ctrl B gdzieś na mapie. Myślę, że w tym miejscu byłby OK, tylko sobie muszę go obrócić o 90 stopni. 90 nawet niech tak będzie. I tutaj sobie go zostawiam. Teraz jeszcze sobie załaduję też wagę, tak aby mieć wszystko od razu na mapie załadowane. Ja sobie to przesunę do przodu. Przechodzimy do plików gry. I tutaj musimy się skierować do lokalizacji, do folderu Lizard. Następnie do Weigh Station. I tutaj Weigh Station Large, bo ta mniejsza wygląda jak jakaś strażnica. Z tym robimy sobie to samo. Wybieramy sobie tutaj ten XML, kopiujemy go, przechodzimy do plików naszej gry, przepraszam, naszej mapy. Tutaj w folderze Placeables tworzymy sobie nowy folder, nazywamy go waga, tam możecie go nazwać po swojemu, to naprawdę nie ma znaczenia, jaka to będzie nazwa, ważne, aby potem ścieżka się zgadzała. I wklejamy tutaj ten plik XML. Możemy sobie tutaj do niego wejść oczywiście, czyli otworzyć go za pomocą notatnika albo programu Notepad++. Sprawdzić sobie, co tutaj jest, ale tutaj naprawdę nie polecam cokolwiek zmieniać, bo tutaj nie musimy nic zmieniać, to ma być po prostu waga i tutaj wszystko jest dobrze zrobione. To są po prostu pliki z gry, więc wszystko jest oryginalnie fajnie ogarnięte. Ok, przechodzimy z powrotem na naszą mapę i musimy załadować na naszą mapę tą stację ważenia z plików gry. Czyli musimy sobie wybrać Placeables. Tutaj przechodzimy do Lizard. Następnie, tak jak mówiłem, PlayStation. No, czyli ta stacja ważenia. No, po angielsku mi jest trochę to ciężko wymówić, ale wiemy, o co chodzi. I po prostu wczytujemy to na mapę. Następnie klikamy Ctrl B i ustawiamy to w tym miejscu, w którym potrzebujemy, aby to było ustawione. Ja to mniej więcej ustawię po prostu tak, aby to się zgadzało z tym skupem, znaczy z tą platformą tutaj. Po prostu po zjeździe z wagi od razu wjeżdżamy na nasz skup. Tylko sobie to odsunę na przykład tutaj, w to miejsce. I ok. Teraz, gdy mamy już skup i wagę załadowaną, potrzebujemy przejść do naszego folderu z naszą mapą. Teoretycznie folder z plikami gry możemy sobie zamknąć. Przechodzimy do folderu z naszą mapą i tutaj od razu musimy przechodzić i szukać taki XML jak Placeables. Tutaj musimy podać ścieżkę właśnie do pliku XML, czy to od skupu, czy to od wagi. Takie ścieżki ja już przygotowałem, przynajmniej jedną, i znajdują się właśnie w takim pliku tekstowym. Ja go wrzucę na Discorda, będziecie sobie mogli go pobrać, on tam będzie na pewno w jakimś dziale download. I teraz tak, kopiujemy sobie tą oto ścieżkę, tą drugą, która jest tutaj Placeables Map Bound ID. Kopiuj i wklejamy ją sobie tutaj właśnie, gdzie mamy w pliku XML Placeables w naszej mapie puste miejsce. I teraz tutaj jest po prostu nazwa, to nas nie interesuje. Najważniejsze tutaj jest map dir, czyli map direction i tutaj jest ścieżka do naszego właśnie XML-a. Widzicie, to jest nawet ten sam XML, bo ja nie wiem, że to pokazywałem na live'ie, ale że przez prawa autorskie live został usunięty, niestety, no <laughs> chciałem właśnie to nagrać jeszcze raz. I teraz sprawdzamy sobie ścieżkę do naszego pliku XML. Placeables, Skup 01, Selling Station, Town Store XML. To możemy sobie nawet zmienić nazwę, ale czy aż to ma takie naprawdę znaczenie, to myślę, że nie, bo to zawsze możemy skopiować i wkleić sobie plik XML. I tutaj mamy nawet podaną ścieżkę tutaj w tym na górze pasku, to pomijamy. FS22, zawsze pomijamy nazwę mapy, najważniejsze jest potem tutaj Placeables, Skup 01. I tak, przechodzimy sobie tutaj do XML-a Placeables. Jak widzicie, u mnie jest Placeables, Skup 01, Selling Station, Town Store XML. Czyli tutaj ścieżka się zgadza. U Was to może być troszkę inaczej, ale proponuję na sam początek, jeżeli nie ogarniacie dobrze tego, zrobić tak samo jak ja i ten sam układ folderów w mapie. Powinno to wtedy wszystko zadziałać. Następnie mamy tutaj taki wpis jak position. To jest po prostu pozycja tego pliku właśnie i3D. To jest to. Selling Station Generic. Zaznaczamy sobie po prostu tutaj główny transform, Selling Station Generic i tutaj mamy translate'y, czyli po prostu tak jakby współrzędne tego. Ustawiamy sobie kursor w pierwszym okienku, wciskamy Ctrl Shift C, kopiują nam się tutaj te trzy pozycje, przechodzimy do pliku XML, zaznaczamy tutaj to wszystko od cudzysłów do cudzysłów i robimy Ctrl V i jak widzicie, wkleiły nam się wszystkie tutaj trzy tak jakby koordynaty te współrzędne. Jak nie wierzycie, no to zobaczcie sobie 17, tutaj jest 60, 70.
I tutaj jest 17, 60, 70. I tutaj jeszcze mamy tylko rotację. Rotacja X, Y i Z. I w osi X 0, potem jest 90 i 0. I tutaj musimy wpisać również tak samo, to jest X, Y i Z. Czyli tutaj wpisujemy 90. Ok, to już możemy sobie zapisać. Następnie potrzebujemy jeszcze wpis od naszej stacji ważenia. Taki wpis możemy sobie uzyskać również z plików gry. Przechodzimy sobie do Maps, najlepiej teraz do Map US, do Placeables i ona powinna być tutaj na samym początku. Jak widzicie, tutaj właśnie jest Weigh Station Large, bo ja sobie tą właśnie dużą wziąłem. Więc ja sobie to zaznaczam, kopiuję, kopiuj, przechodzę do mojego pliku XML, tutaj sobie to wklejam i teraz będę musiał tylko dostosować sobie ścieżki. To możemy sobie wyrównać, żeby nam tutaj ładnie to wyglądało, będzie to nam łatwiej wszystko ogarniać. W moim przypadku teraz tutaj mamy data placeables. To jest zła ścieżka, my to musimy przerobić na ten sam styl co tutaj, czyli mapdir. To sobie kopiujemy, Ctrl C, zaznaczamy data, Ctrl V. Następnie placeables jest dobrze, tylko teraz na pewno się nam nie będzie zgadzać z tym, że to jest skup 1, bo to nie jest skup, to jest waga. Przepisujemy tutaj zamiast lizard to wpisujemy waga. Następnie przechodzimy tutaj do tego folderu waga i jak widzicie, tutaj już jest plik XML. Więc tutaj Weigh Station możemy usunąć, tak aby ścieżka była właśnie placeables, ukośnik, waga, ukośnik. I tutaj powinien zostać już tylko nazwa XML i .xml, czyli tak, mapdir, placeables, waga, Weigh Station, large, XML. To sobie możemy jeszcze sprawdzić. Jak widzicie, placeables, waga, Weigh Station, large, XML. I tutaj również mamy do wpisania position, czyli te nasze koordynaty razem z rotacją. Ja sobie tylko to ładnie wyrównam, żeby mi było tutaj łatwiej. Przechodzimy na naszą mapę, zaznaczamy stację ważenia, ustawiamy tutaj kursor, Ctrl Shift C, kopiujemy te wszystkie trzy pozycje, przechodzimy tutaj, zaznaczamy te trzy pozycje i robimy Ctrl V, to się nam ładnie wkleja. I teraz tylko rotacja, ale rotacja u mnie jest ustawiona na 000, więc tutaj tylko wpisuję, tam usuwam dziewiątkę i jest 0, 0, 0. Ok, teraz możemy sobie zapisać ten nasz plik XML z naszej mapy Placeables.
Na razie go nie zamykamy. Musimy teraz przejść do naszego pliku moddesk od mapy. Otwieramy moddesk oczywiście w Notepad++ i tutaj, jak widzicie, ja mam podstawowy moddesk, bo to jest czysta mapa zrobiona przeze mnie. Ustawiamy sobie kursor, bo mam tutaj taki wpis maps. Tutaj mamy ścieżkę do pliku Lua, to jest przez data s. Tu nas nic to zbytnio nie interesuje. Zaznaczamy tutaj, gdzie kończy się ten wpis maps, ustawiamy kursor za nim i robimy przerwę tak, aby tutaj można było wkleić następne ścieżki. Następne ścieżki to są te tutaj, znaczy to jest jedna ścieżka, ale z tym store items wpisem. Robimy kopiuj i to wszystko tutaj ładnie wklejamy. OK. I jak teraz widzicie, tutaj mamy podaną ścieżkę po prostu do pliku XML. Możemy ją sobie skopiować po prostu z pliku placeables, tą, którą tutaj podałem. I zaznaczamy sobie tylko po prostu nie mapdir, to wszystko, tylko po prostu placeables. I kopiujemy sobie tutaj, aż możemy sobie skopiować razem z .xml. Robimy Ctrl C. Przechodzimy do moddesk i tutaj zaznaczamy to wszystko razem z .xml, Ctrl V, wklejamy. U mnie ta ścieżka była taka sama, bo ponieważ, jak już tłumaczyłem, pokazywałem to na live, więc nie będę tego zmieniał. Ustawiamy tutaj z tyłu kursor, klikamy Enter, tak aby zrobić sobie jeszcze jedno miejsce, ponieważ potrzebujemy tutaj zrobić wpis od wagi. Robimy kopiuj, wklejamy tutaj znowu tą samą ścieżkę, tylko teraz zamiast skup 1 wpisujemy tutaj waga. Tylko pamiętajcie, żeby się nie pomylić, tak jak ja teraz tutaj to zrobiłem, bo będzie potem problem. To wam się wtedy nie wczyta, nie? Bo wszystko się musi idealnie zgadzać. Wchodzimy tutaj sobie do Placeables, do waga, robimy sobie tutaj zmień nazwę, robimy Ctrl C, żeby to skopiować i wklejamy tutaj zamiast tego na końcu Selling Station Store. Ctrl V. Możemy to sobie skopiować z Placeables, możemy to zrobić tak, jak wam tu pokazałem, tym drugim sposobem. I OK, zapisujemy to, zamykamy moddesk, zamykamy plik Placeables, zamykamy tutaj to wszystko. Teraz jeszcze, aha, to też możemy sobie zamknąć. Najważniejsza rzecz, to musimy usunąć z naszej mapy, czyli Selling Station Generic i Buy Station Large, ponieważ to by się nam załadowało tak jakby drugi raz. Raz to jest fizycznie teraz wstawione na mapę, a drugi raz nam się załaduje, gdy będziemy ładować mapę w grze. Więc będą zduplikowane obiekty, co wpływa źle na optymalizację mapy. A druga sprawa, no wiadomo, będą wam teksturki przenikać, więc się będzie wszystko tutaj tak migać. Usuwamy to po prostu, zapisujemy mapę i przechodzimy do gry. No ja mam akurat na Steamie, więc wiecie, odpalam sobie mapkę i za chwilę się widzimy, jak mapka się będzie ładować w grze, więc tam odpalę log.
Ok, mapka się załadowała i widziałem już, że były errory w logu. Tak samo dokładnie robiłem na live'ie ten skup i to wszystko działało, ale tutaj widzimy, że mamy warning. Po prostu tutaj mamy no store item for XML. I tutaj mamy skup Selling Station Town Store, czyli to jest od skupu. I jeszcze był tutaj jeden chyba na samym początku tego logu error file to open XML file. Moja mapa placeables skup 1 Selling Station Town Store XML. Czyli coś tu jest nie tak ze ścieżką już. No ale dobra, odpalmy sobie mapkę, zobaczymy, jak to wygląda. Zaraz to będziemy tylko poprawiać. I jak widzicie, załadowała się tylko stacja, bo ją usunąłem, ale ona działa. Jak widzicie, tutaj pokazuje się licznik. Tutaj pokazuje się równy licznik. I stacja się załadowała bez żadnego problemu. Teraz właśnie tylko chodzi o to, żeby poprawić ten błąd. W sumie to dobrze, że ten błąd się poprawił, bo może akurat komuś to pomoże w tej naprawie tego błędu, jeżeli akurat u Was też to się pokazuje. I teraz tak, przechodzimy sobie do folderu Placeables i sprawdzamy sobie Skup 01 Selling Station Town Store. No okej, niby wszystko się zgadza, ale jednak ten błąd był. Najpierw zacznę sobie od Placeables XML. Jak widzicie, mam tu ścieżkę MapDir, Placeables, Skup 1, Selling Station Town Store. No niby wszystko jest ok, jednak nie, nie jest ok. To było też moje przeoczenie, ale dobrze, że tak się stało. Patrzcie teraz na to. Placeables, Skup 01. Placeables, Skup 1. Zabrakło mi 1 0. OK, zapisuję, zamykam, zamykam, wracam do moddesku. Tutaj jest również ta sama ścieżka i też brakuje 0. Jak widzicie, jedno przeoczenie, a już mamy stres. Odpalamy znowu mapę, zobaczymy, czy teraz wywali znowu jakiś błąd. Jeżeli nie, no to mamy sukces. Jeżeli wywali błąd, no to nie mamy sukces, będziemy dalej naprawiać. Jak widzicie, mapka się załadowała. Ja jeszcze tylko sobie szybko przewinę log do góry. Jakby ktoś nie wiedział, jak się przewija log do góry, to mamy tutaj koło delete takie przyciski page up, page down. I one działają do góry lub na dół, przewijamy log. Tutaj mamy standardowy warning od Meadow, więc na to nie zwracamy uwagi. Tutaj log jest czysty, wszystko się powinno załadować. Więc tutaj sobie log możemy wyłączyć. Ładujemy się do gry. I teraz przechodzimy sobie tutaj, gdzie stoi nasz skup. Jak widzicie, stacja się załadowała i skup się również załadował. Jak widzicie, ten model się załadował, choć go usunąłem fizycznie z mapy, ponieważ tak jak wspominałem wcześniej, on jest ładowany poprzez właśnie ten system Placeables z XML-a i z plików gry. No okej, dobra, to teraz tylko sobie zrobimy szybki teścik. Ja sobie tutaj postawię respienia się maszyn, wchodzę do sklepiku. No to dobra, ja tu może nawet to pominę szybko.
Nie zwracajcie uwagi na moje sterowanie, bo teraz będę sterował tylko klawiaturą, nie chce mi się kierownicę podłączyć, przecież wiadomo, to nie o to w tym chodzi. Dobra, ja sobie modem szybko napełnię tutaj przyczepę, pszenica napełni, ok, bo pszenicka się tu powinna sprzedawać, więc jedziemy na wagę, sprawdzić, czy wszystko działa, jak wygląda to ważenie pojazdu. Jak widzicie, traktor wjeżdża, już się wszystko waży ładnie. Możemy sobie wysiąść, sprawdzić, jak to nasza waga wygląda. 28 531, nawet z przecinkiem jest, wow. Dobra, zjeżdżamy z wagi, jedziemy sobie sprzedać. No i okej, mamy tutaj, pojawiła nam się ikonka do sprzedaży, czyli wszystko powinno być ok. No, kasa leci, przychód ze sprzedaży jest. Aha, jeszcze sobie sprawdzimy, jak to wygląda na mapie, czyli jestem tutaj. Jak widzicie, jak kliknę na ikonkę skupu Barneya, wszystko się pojawia, sprawdźmy ceny skupu Barneya i mamy pszenicę w tej oto cenie. Jęczmień również, tutaj to wszystko się sprzedaje. I teraz chciałbym wam tylko powiedzieć, że po prostu tak możecie sobie tutaj ustawić każdy skup. Czy to skup bel, czy to produkcję. Tak jak wam to pokazałem. Ładujecie sobie po prostu tutaj plik i3D, żeby to ustawić w danym miejscu, żeby wam to pasowało. No, już jest lżejszy nasz sprzęt, więc wszystko się ładnie sprzedało. Ustawiacie to na mapie, kopiujecie sobie te pliki XML, wpisujecie je w ModDesk oraz w XML Placeables. Najważniejsza jest poprawność ścieżek do tych plików. Sami widzieliście, co się właśnie stało, więc to jest bardzo, bardzo ważna rzecz. Dobrze, także nie przedłużam. Życzę wam <laughs> udanego ustawiania skupu na waszych mapach i słyszymy się w kolejnym poradniczku. Siemaneczko, cześć, hej hej.